Renault Kadjar to przestrzenny S U V, który pozwala komfortowo pomieścić aż pięcioro pasażerów. Pod względem wielkości plasuje się między mniejszym Renault Captur i większym Renault Koleos. Jeśli lubisz konkretne liczby, to z pewnością ucieszy Cię fakt, że pojemność bagażnika Renault Kadjar wynosi pięćset dwadzieścia siedem litrów. Aby uświadomić sobie, jak duża jest to przestrzeń, zobaczmy sami, co w rzeczywistości zmieści się do bagażnika. Jest tutaj wystarczająco dużo miejsca, by włożyć walizki, od małych pokładowych po te większe, bagażowe. Wszystko, czego potrzebujesz. Kiedy będziesz wybierać się na wakacje, znajdziesz miejsce na torby, rowery, jak i dla rodzinnego pupila. Składając przedni fotel pasażera na płasko, możesz przewieźć ładunki o długości do dwóch i pół metra. Dzięki funkcji Easy Brake składanie tylnych foteli jest bardzo proste i pozwala składać je automatycznie w układzie jedna trzecia i do dwóch trzecich. Bagażnik jest modularny. Oznacza to, że możesz dostosowywać jego wielkość dzięki wyjmowanej podłodze. W standardowym położeniu podłoga bagażnika jest płaska. To pomocne przy ładowaniu i rozładowywaniu ciężkich ładunków. W opcji powiększonej bagażnik zmieści ładunki o większym gabarycie. Dziękujemy za obejrzenie filmu. Mamy nadzieję, że rozwiał on wszystkie wątpliwości i zaspokoił Waszą ciekawość.